Cześć ludzie, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek Harry'ego Pottera. Tak jak obiecałem, w tym odcinku pójdziemy za Crabbe'em i Goylem, ale najpierw, no właśnie ten pojedynek, o którym mówiłem. Będziemy go robić co odcinek. 15 fasolek teraz, no i kolejny pojedynek. To już widzieliśmy.
Teraz przedstawię następnego przeciwnika, Krukona.
Krukon. Dobra, teraz niech on odda cios, a my sobie będziemy go parować.
Expelliarmus. Expelliarmus.
Nieprzyjemna sytuacja dla Krukona.
Dobra.
Biedny Potter. Jest po prostu za słaby.
No, dobra, niech on teraz odda, ona teraz odda cios.
Expelliarmus.
No i koniec. To było proste. Dobra. To tylko fasolki. No i pojedynek zakończony. Teraz idziemy za Crabbe'em i Goylem, bo musimy zdobyć jego składnik, znaczy jego włos, cokolwiek, jakąś jego część.
To droga do lochów.
Część Goyla. No idziemy zdobyć i teraz jesteśmy w lochach. Widać te ślady jedzenia, a tam gdzieś był Goyle. Chyba nam uciekł.
Jest Goyle. Lepiej pójdę za nim.
Gdzie on jest? Dobra, mniejsza. Gdzieś tutaj było jedno takie miejsce, do którego chciałbym się udać, ale to nie tu było. Gdzie to było? Bo znamy jeszcze zaklęcie Diffindo i ono nam pomoże zdobyć coś, co... Tak to tu było. No właśnie, tu jest Scourge.
Lumos.
Lumos. No i tutaj jest to, o czym mówiłem.
Diffindo.
O właśnie. No i tutaj mam skrzyneczkę.
Alohomora.
I srebrna karta czarodzieja. No i klucz. Dobra, w tym odcinku będę wam czytał. Chociaż te czytanie nie wychodzi mi najlepiej, bo angielskiego dobrze nie znam. To jest 20... Dobra, to to. Leopoldina Stoneworks. Nie wiem, dobra, tego nie będę czytał. Imion nie będę czytał, bo to mi wychodzi do dupy. 1829-1910. Pierwsza brytyjska czarownica, która została sędzią Quidditcha. 1920 ten gość, jakiś grubas. Czasy obecny ekspert w dziedzinie magicznych. Nie, ekspert w dziedzinie niemagicznych oraz autor wielu książek, m.in. Niemagiczni, którzy widzą, studium poczucia magii u niemagicznych.
1632, 1692. Wysławił się spłodzeniem siedmiu charłacznych synów, których z obrzydzenia zmienił w jeże. 1492, 1560. Znany z pracy nad ulepszeniem Złotego Znicza. No, jego znamy z pierwszej części, też była karta z nim. Starożytna Grecja. Wróżbiarz, który pokonał jasnowidza Calhasa w pojedynku przepowiednia. 1839. Nieznane, kiedy zginęła ta. Znana z wakacyjnego romansu z Trytonem z Loch Lomond. Gdy rodzice zabronili jej małżeństwa, zmieniła się w łupacza. Nigdy jej nie odnaleziono. Dobra. 1467, 1555, pierwsza właścicielka dziurawego kotła. Aha, jeszcze ten. 1850, 1932, pionier walk o prawa goblinów. Pionier walki o prawa goblinów. Dobra, tutaj średniowiecze. Welinda Dziwna, średniowiecze, znana z tego, że tak bardzo bawiło ją palenie na stosie, iż pozwoliła się złapać 14 razy w różnych okolicznościach. Jakaś dziwna babka. Dobra, mamy połowę już kart srebrnych. Jest to dobre osiągnięcie. No i moje czytanie, fail, fail, kompletny. Dobra, mniejsza. Oczywiście musiałem jakieś błędy walnąć. No. Co, nie możemy już tego gargulca? No mniejsza. A fajnie, ja lubię takie gargulce, bo światło dają. <clears throat> No ale mniejsza, idziemy za <clears throat> Goylem. Przepraszam, bo mnie tutaj gardło trochę boli. Dobra. W którą stronę ten Goyle poszedł? W tą. Chyba w tą. Tak, na pewno w tą. No i jesteśmy w nowej lokacji. Mapa. Jesteśmy w ogrodach. <clears throat> Już widzę to jest tych strażników. Dobra. Kora drzewa wigen się przyda. Niech nam gnom tutaj... Przydałby się gnom. Czemu nie ma gnoma? Myślałem, że tu jest gnoma dziura. No ale niestety nie ma gnoma. Nie ma imprezy. <laughs> Gnomy są fajne. Takie małe. No. Nie chcę tego niszczyć, to mnie za dużo roboty z tym. Tak mam tu jakąś półeczkę. No. Kurde.
Nie wiem, po co ja się tu wspinam, do czego to służy, ale mniejsza. Chyba tylko po te fasolki, żeby tu się wspiąć. No ale dobra. Zobaczymy, może coś znajdziemy, jakieś ukryte przejścia, a to tylko fasolki są. Dobra. Co my tu mamy? Jakieś gałęzie. Poprzecinamy je. Dobra, mamy te fasolki. I tutaj też coś rośnie. Dobra, to mamy pajęczynę, idziemy tam. Pająki. Deptamy pająki, nie lubię pająków. Bum. Bum. Fasolki, fasolki, dobra. Hop. Jesteśmy na jakiejś belce, tam musimy się udać. Nie wiem, czy zejść tam, ale dobra. No i to, nie wiem, do czego to służy. Nigdy nie mogłem się zorientować, ale chyba się wchodzi tam. I stąd się to... No też, no widzicie, ja nie wiem, jeśli ktoś wie, do czego to służy, to powiedzcie mi, bo ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, do czego to służy, dobra. Schodzimy na dół. Widzicie kominek. I tak, poeksplorujmy sobie trochę. Tutaj nic nie widzę. Mamy gargulca Lumos. Szukamy, gdzie co jest. Gdzieś coś słyszę. Dobra, tu nic nie ma. Idziemy jeszcze dalej. Może u góry to będzie. Może u góry będzie, może nie. Ło, to duże kraby, ale nie, nie ma tego. Nie no, wracamy się. Aj, nie wrócimy się już, lipa. No, szkoda. Dobra, mniejsza tam. Jak była jakaś karta, to... Wow. Gnomie, nie denerwuj mnie. Dobra. Weź tutaj, zżeraj te grzybki, a ja idę poeksplorować jeszcze trochę, bo tam u góry coś było właśnie tutaj. Jest skrzynia, pewnie znowu karta brązowa. Nie, fasolki. No, fasolki się przydadzą zawsze. Pod koniec gry karty sobie kupimy.
Ile mamy brązowych? No jeszcze. Trochę i kolejny. I kolejne życie. Dobra. Tu widzę fasolkę. Tam kolejną, ale już tam nie idę po tą fasolkę. Nie jestem taki głupi, żeby... Albo dobra, pójdę. <laughs> Jedna fasolka. Jejku, gdzie to się dawało? Aha, tutaj. Dobra. Super. Gnomie. Jedz tam sobie, co masz jeść, a ja idę tam. Dobrze się spisałeś. Wow, ale fasolek. Oj, nie wrzuciłem go tam. No nic. Zrobiłem to tak. Bo chcę go wrzucić do gnomiej dziury. Chociaż tutaj jest jakaś gnomia dziura, nie? Gdzieś była. No właśnie tu. No jedna fasolka, myślałem, że więcej z niego wyleci. Dobra, co my tu mamy? Gnoma jeszcze, tego co rzuciłem. Wow! Znowu fasolek się z niego wysypało tyle. Dobra. Dwie fasolki. Dwie fasolki. Co my tu jeszcze mamy? Śluz gumochłona. Też się przyda. Do miksturki wielosokowej. Nie, do eliksiru wigenowego. Tak, do wigenowego. I tak. To. Przepraszam was na chwilę, ja zrobię cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Z którą stronę ja to miałem iść? W tą chyba, tak? Tak, w tą. I tutaj mamy przejście. Pewnie znowu będzie jakaś karta albo fasolki. No fasolki. No, przydadzą się. Przydadzą się fasolki zawsze. Dobra. No i już się... O! Dostał Harry. Tu mamy jakieś okno. Tu mamy jakieś okno. Co my tu jeszcze mamy? Sieć. Byliśmy już tu chyba. A żabki są, o fajnie. No i znowu zapomniałem przestawić ten licznik FPS-ów.
Dobra, tam jak się udamy, to się udamy już do księgi zapisu, ale jeszcze nie teraz. Spróbujmy. Spróbujmy. Wow! O, się wystraszyłem. Nie wiem czemu, ale tu były trzy? Bez sensu. Dobra, tam chyba raczej nic nie będzie. Ale tam, właśnie, w tamtym kierunku. Dobra, idziemy już normalnie. Ja tu raczej nic nie widzę. Tam jest, tam byliśmy, dobra. Ale nie, chociaż tam jest skrzynka. No i znowu się tu zrespiło, przecież to już zniszczyłem. Bez sensu, ale tu jest ta skrzynka. No nie, po fasolki. Dobra, myślałem, że karta po prostu to będzie. Umrzyj. Ła. Łap się. Dobra, to idziemy tutaj. Kill off, Minecraft. Widzicie, Minecraftowy kill off. Co my tutaj mamy? Tutaj byliśmy, ale tak, tam na dole już byliśmy. To wiem na pewno. I tutaj mamy... Wow! I tutaj mamy księgę zapisu. Tam widzę pajęczynę. Lumos. Tutaj się coś odkryło. Znowu te chochliki. Się wystraszyłem. <clears throat> No ja ją fasolki. Dajcie jakąś kartę, a nie fasolki. Fasolki, fasolki. Dobra, tutaj się otworzy. Wow! Pff, jejku. No i nie zdążyłem, a tutaj było... Dobra. No i właśnie, tutaj byliśmy na dole i tutaj jest przejście na dół. Do którego zaraz się udamy, tylko pokonajmy tego chochlika denerwującego. Dobra. Ej, co jest? Aha. <laughs> Pogubiłem się. No i tutaj. Musimy ustawić czerwone i... Czerwone i niebieskie. Dobra, czerwone.
Dobra, jedno otwarte. Zobaczmy, co tu jest. Skrzyneczka. Karta, jest, no wreszcie. Jakaś karta. Jest karta. Dobra, nie będę ryzykował. Dobra. Co tam się też zostało otworzone, jak zostało raz otworzone? Dobra. Mniejsza. Tutaj będzie też pewnie brązowa. A nie. No. Pająki mnie obsiadły. Spadówa. Dobra, no idziemy prosto. Mamy gargulca. Spadówa. No! Wow! Irytku, spadaj stąd. Mnie irytujesz. Jeju, jaka akcja. I dużo żab. Oczywiście żabki się przydadzą. Dobra, księga zapisu. Lecimy dalej. No, już po tej akcji, bo ta akcja była naprawdę tyle zaklęć, żeśmy... Dobra, tam na dół się udamy, ale jeszcze tutaj idziemy, bo tam widziałem chyba skrzynkę. Tak, jest skrzynka. Pewnie fasolki w niej będą. No, jak mówiłem, fasolki. No ale nic, fasolki się przydadzą. Idziemy do tej klapy. Tam coś się otworzyła. No. I na dół. I żaba. I kilof minecraftowy. A kiedyś myślałem, że to wąż, a to lina po prostu. Takie dziwne te teksturki. I znowu ci strażnicy. Padłeś, powstań, Powerade. Są tu jakieś gnomy? Są, ale ten gnom się zaciął. Nie, nie zaciął się. Chodź, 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 chodź.
Dobra, jedz sobie. My sobie fasoleczki pozbieramy oczywiście. Tak, najedz się, to są twoje ostatnie grzyby w twoim życiu. No, przecież cię trafiłem. No i dostałem od tego kurczę iglastej rośliny jakiejś, nie wiem co to jest. Zapomniałem jak to się nazywa. Zawsze to jest jakaś specyficzna nazwa. Dobra. Gdzie? Aha, tam jest ten. Dobra. Się pomyliłem. Znowu te... Wow, kaktusy. Czemu te fasolki się tak długo tutaj wysypują z tego kuferka? W jedynce tak fajnie było. Od razu się wysypywały i mogliśmy iść dalej, a tu trzeba czekać i czekać. Strażnicy, proszę. Znaczy, jacy strażnicy. No, dobra. Wow, ślimak. Wow, a ten jaki nie trafił jeszcze. No i tam widzimy Goyla, ale jeszcze do Goyla nie idziemy.
Lepiej nie budzić Goyla. Jest. Śpi jak wyjątkowo brzydki suseł.
<laughs> Dobra, do Goyla jeszcze nie idziemy, bo tam idziemy właśnie za ten mur. Znowu ślimak. Fajna woda. Taka bajkowa wręcz. Bardzo czysta. Gdzie my to mamy tu jakieś przejście? A tu jest. O proszę. Wiecie, opłacał się iść. No, nie dla fasolek. Dobra. Słyszę tych strażników, co rzucają tym drzewem niby. To jest kora. I diamenty, proszę, Minecraft. <laughs> Jak nic. I kilof nawet. A tu mam drabinę. No idziemy do tego Goyla śmiesznego wziąć włos.
Kawałek Goyla muszę zanieść Hermionie do łazienki jęczącej Marty.
Dobra. Nie mam żadnych meczyków? Nie.
Alohomora.
Aha, tu już byliśmy, dobra.
Alohomora.
Ale mam pomysł, nie. Dobra, to ja teraz się wrócę sam do pokoju naszego Gryffindoru i w następnym odcinku zaniesiemy już ten kawałek Goyla do Hermiony, do tej łazienki Jęczącej Marty. No i tak, tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie.